Cześć, przetestujemy sobie dzisiaj wiatrówkę Beretta Elite dwa. Zaczniemy od strzałów z dziesięciu metrów, zobaczymy jak z celnością. I zaraz Wam pokażę prezentację modelu. Pistolet Beretta Elite dwa w zestawie. Tak wygląda pudełeczko. Dostajemy oczywiście pistolet, okularki, instrukcje i dwieście pięćdziesiąt kulek. Wiatrówka jest nabijana kapsułami C O dwa. Kulki są cztery i pół milimetrowe. System Double Action, czyli po każdym strzale nie musimy przeładowywać, tylko strzelamy dalej. Łatwe, łatwe przeładowanie. I tutaj mamy dziewiętnaście kul w magazynku się nam mieści. Pistolet jest fajnie wykonany, dosyć ciężki, masywny. Widać, te plastiki są zrobione, plastiki i, i tu część metalowych rzeczy jest wykonanych e, fajnie, estetycznie. Taki zestaw kosztuje około dwustu, dwustu chyba osiemdziesięciu złotych, no niecałe trzysta złotych. Ja sobie do zestawu kupiłem tarczę, tysiąc sztuk za, za dziesięć złotych. Kulochwyt, fajna sprawa. Możemy sobie go gdzieś powiesić. Możemy, możemy gdzieś go postawić. Możemy odzyskać sobie też kulki, bo je łapie. Zobaczcie też na kulochwycie, jak fajnie się odbijają kulki, więc ta, ta siła jest naprawdę dosyć spora.
Kapsuły kosztują złotówkę, kosztuje jedna kapsuła i z jednej kapsuły możecie oddać około siedemdziesięciu strzałów. I ją ładujemy tutaj, przesuwając tą rękojeść, przesuwając w bok. O, tu mamy ją schowaną. I wkładamy ją sobie od góry i dokręcamy tutaj. Tutaj mamy taki, o, takie coś i tym dokręcamy w prawą stronę na maksa, aż, aż poczujemy opór. Wtedy kapsuła jest dobrze, prawidłowo załadowana. Zamykamy pistolet. Teraz mamy zabezpieczony. Tutaj mamy blokadę. Naciskając to, jak mamy czerwone, możemy strzelać. Taki odgłos wydaje e, pistolet, jak strzela. Jest bez amunicji teraz w tym momencie. E, I teraz jeszcze gdzie jest magazynek? Magazynek jest tutaj. Wystarczy nacisnąć ten guzik i magazynek się nam automatycznie wysuwa. Mieści on dziewiętnaście, dziewiętnaście kulek. Ładujemy go, obciągając w dół tą sprężynkę tą z blokadką do samego końca i przez ten otworek tutaj ładujemy, ładujemy kulki metalowe. Podamy go tutaj i to wszystko i możemy strzelać. Zastanawiałem się, jaką właśnie wiatrówkę kupić do zabawy. Nie jestem jakimś wielkim zapaleńcem strzelania, ale polecili mi właśnie tą Berettę, żeby warto dołożyć tam te pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, a kupić coś markowego i coś, coś fajnego, żeby fajnie to strzelało. Można się pobawić, tylko pamiętajcie o okularach ochronnych i o miejscu, w którym będziecie strzelać, żeby było bezpieczne i tam, gdzie, gdzie możecie strzelać. Więc taki zestawik do zabawy polecam.